ppk Pirat i APR 155 120. Bardzo potrzebne i bardzo niechciane. Kilka miesięcy temu w jednym z moich materiałów oraz w transmisji na żywo, wracamy z transmisjami na żywo spokojnie, już tego czasu jest troszeczkę więcej, więc one będą. Mówiłem o tym, że jednak te czynniki decyzyjne, jeśli chodzi o nasze wojsko, jednak chyba stwierdziły, że tego typu środek, czyli w miarę tani pepek, który jest naprowadzany w wiązce lasera, jest czymś, co się nam przyda, podobnie jak AMO. Mówię AMO nie dlatego, że to maniera, tylko dlatego, żeby to nie zostało wychwycone i żeby ten materiał nie spadł. Chodzi o to, że wtedy słyszałem, że troszkę bardziej przychylnym okiem patrzy się na tego typu rozwiązania. Polskie rozwiązania bardzo skuteczne, które mają swoje wady, ale mają też szereg zalet. Zalet, które jednak w mojej opinii i nie tylko w mojej, przeważają nad tymi ograniczeniami. Ponieważ gdy mówimy o PPK-u, który potrafi kosztować kilkukrotnie taniej niż te nowoczesne super ekstra PPK, które też są potrzebne, to mówimy o czymś, co przecież jest bardzo potrzebne. PPK to nie tylko czołgi. Pamiętajmy, że mamy ciężarówki, armatohaubice, BWP i masę innego wyposażenia, nie mówiąc już o stanowiskach, o umocnieniach, w kierunku czego możemy ich użyć. No a szkoda na przykład użyć, nie wiem, Javelina czy też Spike'a, żeby jakąś ciężarówkę wyeliminować, prawda? No to tutaj taki niskokosztowy pepek by się przydał. A to, że jest naprowadzany w wiązce lasera, co jest oczywiście pewnym ograniczeniem, jednak nie zmienia faktu, że to naprowadzenie, to oświetlenie musi trwać bardzo krótko. Jest to coś, co jest rozwijane nie tylko przez nas. No i to umożliwia na przykład użyć tego drona, tego już legendarnego drona, który gdzieś jest tam w powietrzu i który dosłownie sekundy przed tym, gdy na przykład wystrzelony pirat, czy też APR-ka, APR, czyli AMO naprowadzane właśnie tak samo, wystrzelone na przykład kilkanaście kilometrów dalej z kraba, to ten FlyEye czy cokolwiek innego, czy nawet komercyjny z odpowiednim oświetlaczem, może go na przykład ten czołg, czy na przykład tą wyrzutnię, czy tego TOSa oświetlić, no i pozamiatane, niskim kosztem. Tylko że jak się okazało i mówią to ludzie, którzy mają większe dojścia niż ja, którzy są jednak niejako w tym wszystkim Nie zamieszani, no tylko po prostu znają więcej ludzi, którzy mogą im te informacje przekazać. Jednak to spojrzenie i na pirata, i na APR-ki, czyli to AMO do na przykład krabów 155 i K9, ale też dla raków, czyli moździerz samobieżny 120, że to spojrzenie się tak wcale nie zmieniło i że to jest coś, co jest uważane za niepotrzebne. No, ja jak te 20 lat temu, gdy zaczynałem interesować się tego typu sprawami, czyli takimi wojskowymi, okołowojskowymi, to w moim mniemaniu ci najwyżej w wojsku uważałem, że kierują się takimi rzeczami, że no, ten sprzęt, który jest bardzo potrzebny, no to się na niego stawia, że się jednak priorytetowo traktuje konstrukcje rodzime, że to jednak ci politycy źli, że to jednak nie oni, tylko politycy decydują w sposób negatywny o tych zakupach i że no, jest ekstra. To podejście moje się mocno zmieniło. I tak mogę mówić o tym szczerze, ponieważ no, kontaktu zero, co ma swoje wady i ma swoje zalety, ale na przykład nigdzie nie mogę jechać i nie jestem nigdzie zapraszany. Nieważne. Chodzi o to, że sprzęt, który w mojej opinii mógłby być potrzebny, mogę się mylić. To jest oczywiście takie coś, że człowiek, który nie wie wszystkiego, który sobie siedzi pod tą legendarną już ścianą i sobie tak tutaj ględzi w tym podkoszulku z za dużym napisem, były po prostu na promocji, może dużo nie wiedzieć. Tylko że wszystkie przesłanki, cała moja wiedza, jaką posiadam na ten temat i te rzeczy, które jednak też byłem w stanie gdzieś tam usłyszeć, wygrzebać, sugerują, że i APR-ki 155, 120 i właśnie te nasze nieszczęsne ppk Piraty są czymś, co działa, co się sprawdza, co ma duże możliwości i tak naprowadzanie w wiązce ma swoje ograniczenia, tylko że ma też swoje zalety. Chodzi tutaj o koszt i to nie jest tak, że my musimy wysłać tam specjalsa, żeby na przykład coś oświetlił. Dla tej APR-ki, dla tego AMO lecącego z kilkunastu czy też z większej ilości kilometrów. Nie. Ten legendarny bezzałogowiec też to może zrobić. Też może go oświetlić te dosłownie sekundy przed uderzeniem. A przecież i Pirat, i APR-ki mogą być też z czasem rozwijane, żeby pewne rozwiązania były tam takie, że to oświetlenie nawet zerwane no to ten atak może być kontynuowany. Tylko że z powodów różnych, no chyba się nie widzi tej potrzeby. I tak, jako państwo niesamowicie bogate, śpiące na ropie naftowej, na platynie, na tytanie, na metalach ziem rzadkich, możemy sobie pozwolić na zakup 10 tysięcy spajków, to znaczy 5 tysięcy wyrzutni i 50 tysięcy już samych do nich pocisków, prawda? Albo drugiej takiej samej liczby na przykład javelinów. No, kto bogatemu zabroni? I nie musimy schodzić na to, żeby zejść jak najniżej z tym pepekiem, czy też jakbyśmy go nie nazwali, i żeby jak najniżej mieć szansę na przykład, żeby zwalczać tego BWP-a, tego KTO, tą ciężarówkę, tą armatohaubicę. A pamiętajcie, że takie zapukanie, choćbyśmy nie zniszczyli tego czołgu za pomocą tego pirata, to kiedy on już dostanie takim piratem, a nie bezzałogowcem, który jednak ma ograniczone możliwości, jeśli chodzi o przenoszoną głowicę, ale pamiętajcie, że pirat też potrafi zaatakować z góry w te osłabione elementy i też potrafi zniszczyć czołg. No ale nawet gdyby tego nie zrobił, to taki czołgista zastanowi się 10 razy, gdy dostanie takiego jednego strzała, czy się nie wycofać. O tym mówiłem wielokrotnie. Szkoda pirata, nie dlatego, że jest polski, nie dlatego, że jest tani, ale dlatego, że dodałby duże możliwości, jeśli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Spytajcie tych, którzy będą musieli jednak stawić czoło tym wszystkim hordom BWP-ów, czołgów i innych rzeczy, czy wolą, żeby powyżej nich był javelin, spike w ilościach śladowych. Tu nie ma się co kryć. Ktoś, kto mówi, że tak, mamy wystarczające ilości pepeków, spoko. Tylko że w mojej opinii to nasycenie powinno być wielokrotnie większe. Porównajmy je do tego, co posiadają na przykład Amerykanie i co posiadają też inne państwa, w tym państwa, o których nie można mówić. Jak jest u nas źle? No i zapytajcie tych ludzi, którzy jednak staną przed tym zagrożeniem, spokojnie, w razie W duża część z nas też, czy jednak nie lepiej by woleli mieć tego PPK, który ale jest w wiązce naprowadzany? Myślę, żeby woleli mieć nawet takie coś, co ma swoje ograniczenia. Albo żeby na przykład wiedzieli, że stojący z tyłu krab, K9 czy też rak będzie mógł, gdy coś oświetlą albo gdy bezzałogowiec coś oświetli, coś zwalczać.
Czy Wam się to nie wydaje oczywiste, że powinniśmy nasycić tego typu środkami? A nie jesteśmy aż tak bogatym krajem, jednak nie śpimy na tej ropie, na tytanie, na Bóg wie czym jeszcze. To nie jest takie proste. Ale co tu dużo mówić, my nawet następcy Komara nie jesteśmy w stanie wyprodukować, chociaż byłoby to możliwe. I tak zamawiamy te jednorazówki, ale ich powinno być bardzo dużo. Zagrożenie to nie tylko czołgi. A takie niskokosztowe coś też się świetnie sprawdza. Tu Pirat, bardzo fajna sprawa, ale te APR-ki, no ludzie, jesteśmy w stanie produkować bardzo fajne bezzałogowce. Bezzałogowce, które mogą posiadać właśnie tego typu wyposażenie jak oświetlacze, które wykrywamy jakieś zagrożenie. To nie musi być pojazd, to może być grupa jakichś przeciwników, jakieś umocnione stanowisko. No i wiemy, że to tam jest, no to ten krabik K9 z tyłu, rak, pyk i w odpowiednim czasie bezzałogowiec to oświetla. I właśnie to jest siła bezzałogowców, że on potrafi wykryć, on potrafi też inny oczywiście bezzałogowiec coś na to zrzucić, albo w sposób bezpośredni uderzyć, ale też może coś oświetlić. To jest też potęga, prawda? I może tych celów oświetlić na początku jeden, później drugi, później trzeci, później czwarty. I my chcemy zrezygnować z takich możliwości. Oczywiście są inne rodzaje AMO, które są jeszcze lepsze. No, nie mówiąc, że są wielokrotnie droższe i nie są nasze, no ale tak lepiej kupować według niektórych. Szkoda. Mam nadzieję, że zostaną podane bardzo dobre powody, a jeśli na przykład Pirat, APR-ka nie zostanie wybrana, no to okej, spoko, niech już będzie wam. Ale może coś, co wejdzie w ich miejsce, jednak dojdzie do zakupu tego sprzętu. To nie chodzi o to, że dobre, bo polskie, chociaż w rzeczywistości tak jest. Chociaż Pirat, APR-ka to tam troszkę też mamy udziału współpracy z pewnym państwem na wschód od nas i tak współpraca z nim przebiegała jeszcze przed tym, gdy modne było mówienie o tym, że należałoby z nimi współpracować. Teraz są problemy z powodów oczywistych. Ale jeśli nie chcecie tego naszego, to może jednak kupcie coś, co będzie odpowiadać zdolnościom I kupcie tego odpowiednią ilość. To nie chodzi o to, że no nie będzie pirata, nie będzie APR-ek. Szkoda. Okej, ale jestem w stanie to zrozumieć. To chodzi o to, że nie będzie tego typu wyposażenia. Bardzo, bardzo, bardzo potrzebnego. Samo największe piętro, czyli na przykład te najnowocześniejsze pepeki nie wystarczą. Karl Gustawy nie wystarczą, jednorazówki nie wystarczą. Mamy jeszcze dużo pośredniego, dużo potrzeb, które będą mogłyby być realizowane właśnie przez te średnie piętra. Tu wchodzi ppk Pirat. Jeśli chodzi o te armatohaubice, one też powinny mieć tego typu narzędzia. Nie tylko te najdroższe, które no nie zawsze działają, ale też te nasze, może niekoniecznie nasze, tak żebyśmy się zrozumieli, które mogą być realizowane przez APR-ki. Nie wiem, o co tu chodzi. Może są jakieś problemy, o których nie wiemy, może są rzeczy, o których po prostu się nie wie, o których się głośno nie mówi. Nie mam pojęcia, te zdolności są nam potrzebne. Czy one będą zrealizowane przez te nasze konstrukcje, czy przez zewnętrzne, to też jest ważne, ale żeby jednak te możliwości do nas dotarły. I tak ten bezzałogowiec z odpowiednim urządzeniem, które w odpowiednim momencie oświetli ten cel, żeby naprowadzić tą APR-kę, też jest ważne. To jest taka możliwość, no, niewyobrażalna rzecz, ponieważ pamiętajmy, że bezzałogowce te uderzeniowe mają pewne ograniczenia, jeśli chodzi o odległości, jeśli chodzi o ich użycie, o zagłuszanie, jeśli chodzi też o ich zwalczanie, ponieważ je się jednak da w miarę dobrze zwalczać. Nie traktujmy tego nawet teoretycznego przeciwnika jako kogoś, kto wystawi to, co ma teraz. Tutaj on może być za 10-15 lat no niesamowicie silniejszy. Więc taki pocisk naprowadzany też robi robotę i też powinien być elementem, uzupełnieniem do bezzałogowców. I te uderzeniowe są potrzebne, i te rozpoznawcze są potrzebne, i te, które są wyposażone w odpowiednie moduły, żeby wskazać miejsce, gdzie coś ma rąbnąć. No, ktoś kiedyś powiedział w prywatnej rozmowie ze mną, że te oświetlane APR-ki nie mają żadnych możliwości, że to można coś wystrzelić. Powiedziałem, no ciekawe, jak jakieś wzmocnione stanowisko, czy też ma wyrzutnie granatów dymnych, albo na przykład jacyś idący ludzie z pepekiem czy z czymś po stronie przeciwnej też mają takie wyrzutnie. Zbył to stwierdzeniem, że się nie znam, no i powiedział, że tylko te rodzaje, które na przykład wykorzystują GPS-a.
One są pewne. Widzimy, jak są pewne. I tak ten problem już jest rozwiązywany, tylko że przeciwko tego typowi naprowadzania też są czynione rzeczy, żeby działania, żeby to nie działało. Nie ma rzeczy idealnych, a nasze zapotrzebowanie jest gigantyczne. Zobaczymy, jak to będzie. Po prostu chciałem wylać żółć, która powstała, gdy jednak zaczęły pojawiać się głosy, że te pepeki, piraty i aperki są niechciane. Bo nie. I nie chodzi o to, żebyśmy tylko, jeśli chodzi o tego typu amo, kupili tylko aperki. No nie. Powinno być ich kilka rodzajów, o różnych możliwościach, o różnym naprowadzaniu, ponieważ skupianie się na jednym, to wiecie, jak się skończy najczęściej. Zakłócą, znajdą sposób albo coś innego się znajdzie. Taką posiadam wiedzę i taką wiedzą się dzielę. Dziękuję wszystkim za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, zapraszam do oceniania, skomentowania. Dziękuję wszystkim za wsparcie. Nie wiem, czy mówiłem na początku. Funkcja wspieraj, komentarz z super podziękowaniem, Patronite, postawienie symbolicznej kawy. Zapraszam na Xa, na kartę społeczności, gdzie wrzucam materiały z moich pozostałych kanałów. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.